Kiedy ubieramy się nieodpowiednio do okazji i jakie błędy najczęściej popełniamy? Wtedy, kiedy w zimę ciekamy po mieście w klapkach. Niemożliwe? A jednak. Zatem zaczynamy kolejny epizod Sztuki bycia mężczyzną, który poprowadzę ja, Artur Spelson. Odpowiedź nieco groteskowa, ale na fajne pytanie. Pytanie, które znalazłem na serwisie Quora i o ile w wyborze jakiegokolwiek outfitu względem pory roku kierujemy się komfortem termicznym, to nie możemy tego nazwać okazją. Natomiast jeżeli chodzi o okazje, które możemy wybrać i omówić w tym filmie jako odpowiedź na zadane pytanie, wybrałem tutaj kwestie, okazje formalne i nieformalne. Na początku zajmiemy się tymi formalnymi i, i o ile bardzo łatwo popełnić błąd w okazjach formalnych, to przy tych mniej formalnych jesteśmy w stanie jakoś to nadrobić. Mianowicie, jeżeli idziemy na spotkanie ze swoimi znajomymi, jesteśmy gośćmi w ich domu i zauważymy, że gospodarze nie odstroili się jak szczury na otwarcie hipermarketu, tak jak my, bo nie wiadomo co nam strzeliło do głowy, to spoko, bardzo prędko możemy sytuację rozwiązać. Wystarczy zdjąć marynarkę, podwinąć rękawy i już obniżyliśmy stopień formalności o stopni kilka. Natomiast sprawa będzie się miała gorzej, jeżeli chodzi o kwestie formalne, jak na przykład, hmm, nie wiem, premiera w teatrze, a nam przyjdzie coś do głowy, jakaś ułańska fantazja, finezja uderzy nam do tej pustej głowy i co? I pójdziemy tam w koszuli hawajskiej. No sorry, ale wtedy masz małe pole do manewru. Jaki wniosek z tego płynie? Ano taki, że jeżeli jesteśmy za bardzo formalnie ubrani, to możemy ten poziom formalności obniżyć. Natomiast jeżeli to działa w drugą stronę, no cóż, kaplica, nie damy rady z tym nic zrobić. No niestety. Starannie dobrany strój świadczy o twojej niezależności, stawia cię w dobrym świetle. I teraz w zależności od okazji, sytuacji, postanowiłem podać kilka przykładów, yy, by naprowadzić cię na hmm, na ten tor właściwego wyczucia stylu w celu niepopełniania błędów. Rozmowa kwalifikacyjna, zebranie zakładowe, reprezentacja na targach czy kongresach, mm, powszedni dzień w pracy. Jakie błędy tutaj możemy popełnić? Przede wszystkim musimy zapamiętać, że nie ubieramy się dla innych, ubieramy się dla siebie. To my się mamy dobrze czuć w tym, co mamy na sobie. Zwiększa to poczucie własnej wartości oraz podkreśla osobowość. Staranny dobór i codzienna zmiana garderoby pokazuje szacunek nas wobec nas samych. Dziwne zdanie, ale niech tak będzie. Wobec naszych kolegów z pracy, ale również klientów, jeżeli tacy są. Błędy, jakie można tutaj popełnić, to z pewnością przesada z dodatkami, jakieś zbędne bransoletki na nadgarstku, bo wystarczy jedynie zegarek na preferowanej ręce. Kolejny błąd to kilka dni z rzędu ten sam outfit. Błędem może okazać się również niedopasowanie kolorystyczne elementów skórzanych garderoby. To jest na przykład brązowy pasek, brązowe spodnie i czarny pasek w zegarku. No nie. Jeżeli mamy brąz, idziemy w brąz. Nie musi to być ten sam, idealnie ten sam brąz, ale niech to będzie odcień brązu. To samo ma się w metalach. Jeżeli mamy y, srebro na nadgarstku, na pasku y, zegarka, zadbajmy również o to, żeby na naszym pasku klamra była w kolorze srebrnym. Czy też spinka w krawacie. Będzie to błąd niewielki, aczkolwiek dla wprawnego oka z pewnością do zauważenia. Jeżeli natomiast w twojej pracy, jeżeli natomiast w, jeżeli natomiast w twojej pracy obowiązuje uniform, błędem tylko albo aż będzie znoszony uniform, albo uniform, który jest niezadbany, zabrudzony. I jeszcze jedna ważna uwaga, rozmowa kwalifikacyjna. Jeżeli jesteś murarzem, ewentualnie pracownikiem fizycznym i udajesz się na rozmowę kwalifikacyjną, no wtedy wiadomo, że nie pójdziesz na taką rozmowę w garniturze. Wtedy wystarczy, jeżeli założysz dobrze wyprasowaną koszulę, jakieś dżinsy, do tego buty mm, czyste. Tutaj ogólnie chodzi mi przede wszystkim o branżę, że tak powiem, Pozaofisowe. A, i protip od wujka Spelsona. Jeżeli pracujesz w takiej branży pozaofisowej, myślę, że nadal będzie dobrze, jeżeli do pracy będziesz przychodził w stroju eleganckim. Jak wcześniej powiedziałem, ubieramy się dla siebie. I wtedy spokojnie w pracy będziesz mógł się przebrać w ciuchy robocze. I tak wiem, że murarze, murarze często nie mają takiej opcji, więc tą grupę zostawmy na boku. Dziękuję Wam za Wasze usługi. Służbowe spotkania towarzyskie, bale, kolacje oficjalne, śluby, wesela, Boże Narodzenie czy pogrzeb. Poza tym, że są to okazje formalne, jest coś, co je jeszcze łączy. I moim zdaniem jest to celebrowanie bliskości z ludźmi, że tak powiem, w naszym otoczeniu, w naszym kręgu. I tak, pogrzeb też jest w pewien sposób rodzajem celebracji, ponieważ, no jak nazwiemy oddanie hołdu komuś bliskiemu. I jakie błędy można tutaj popełnić? W przypadku pogrzebu z pewnością będzie to za jaskrawy ubiór. Przyjęło się, że w takich sytuacjach pogrzebowych, żałobnych ubieramy się na czarno, jednak w dzisiejszym świecie mm, od tej zasady odchodzimy. Natomiast nadal warto założyć i z szacunku, i z poszanowaniem dla panujących zasad ubrania w kolorystyce ciemnej. Oczywiście dla mężczyzny najlepszy byłby czarny garnitur, biała koszula i czarny krawat. Natomiast jeżeli nie mamy takiego garnituru na stanie, yy, zawsze wystarczy czarny golf, yy, jakieś ciemne spodnie i czarne buty. W pozostałych sytuacjach z pewnością błędem będzie zbytnia ekstrawagancja. Jak zwykłem to mówić, yy, przerost formy nad treścią. A co mam na myśli, kiedy to mówię? Chodzi mi o to, że zbyt dużo dodatków, yy, być może negliżu. W przypadku wesela błędem będzie z pewnością to, jeżeli ubierzemy się bardziej elegancko, a w przypadku kobiet piękniej od pary młodej. Ten dzień należy do nich i warto, żebyśmy mieli to na względzie, wybierając swój outfit. Uszanujmy dzień, w którym to oni są najważniejsi.
Wejścia do teatru, musical, chrzciny chrześniaka. Te okazje są nieformalne, ale w zasadzie oficjalne. I tutaj, tutaj kierujemy się zasadą taką, by raczej dopasowywać swój strój do danej sytuacji. Wszyscy w zasadzie wiemy, jak powinno się wyglądać, kiedy idziemy do teatru, prawda? Przez nasz strój wyrażamy, przez nasz strój, przez nasz strój wyrażamy szacunek do artystów, ale też do pozostałych gości. Tutaj z pewnością będzie błędem zakładanie butów zamszowych do teatru, ewentualnie mokasynów. Czemu? No temu, że są to buty bardzo casualowe, a jednak tutaj obcujemy z wyższą kulturą. Idziemy się tam odchamić. Przyjęło się tak mówić. Taka jest prawda, taki jest fakt. Więc w ten dzień i my możemy wyglądać odświętnie. Chodzi tutaj o to, by celebrować piękno sztuki. Całkiem inaczej sytuacja będzie wyglądać w kwestii musicali. I tutaj możemy popuścić wodze fantazji, założyć nieco bardziej wzorzysty krawat. Z pewnością poszetka dopełni naszego wizerunku. E, koszula. Koszula nie musi być taka crispy white. W sensie tutaj też możemy iść w jakieś wzorzyste klimaty. E, buty. Nadal obstawałbym przy tych e, Oxfordach. E, obstawałbym tutaj przy jakichś penny loafersach. Mm, nie szedłbym w skórę zamszową. Przy czym dalej pamiętamy o zasadzie mm, utrzymania tych samych kolorów na skórzanych dodatkach oraz tych samych kolorów na metalach. Tak. Ze znajomymi, meczyk, wyjście do pubu. To tylko niektóre sytuacje, które są nieformalne, nieoficjalne i tutaj, tutaj jest wolna amerykanka, że tak powiem. Hm. Ktoś jeszcze tak w ogóle mówi? Tutaj możemy popuścić wodze fantazji już po całości, aczkolwiek dalej, dalej, dalej musimy uszanować ludzi w naszych otoczeniu. Musimy uszanować fakt, że wychodzimy do ludzi, a nasz strój Dużo mówi o nas. Ludzie oceniają po wyglądzie. I jeżeli widzimy się ze znajomymi, mm, oni z pewnością nie wytkną tutaj jakichś błędów, aczkolwiek nadal zwracałbym wielką uwagę na dobranie hmm, odpowiednich pattern w sensie wzorów. Z pewnością dalej trzymałbym się zasady mm, spójnych kolorów. Na wydarzenia sportowe z pewnością nie ubierałbym się zbyt elegancko. To jest czas, kiedy białe sneakery, jeans, dobrze dobrany t-shirt, ewentualnie koszulka jersey swojego ulubionego klubu, ewentualnie reprezentacji państwowej. One tutaj będą się świetnie y, sprawdzały. Tutaj, tu jest ten czas, kiedy nasz sportowy casual jak najbardziej będzie na miejscu. Co na grill? Na grill... Hmm, tutaj błędem będzie klapki. W ogóle klapki zawsze są błędem, jeżeli są poza plażą i, i zapamiętajmy o tym. Kolejny błąd, jak już jesteśmy przy klapkach, to te nieszczęsne sandały ze skarpetami. Czemu wy to ludzie robicie? Czemu Polacy to robią? Nie róbmy tego, panowie. Ej, jest taka umowa. Wy tego nie robicie, a, a ja będę nagrywał coraz lepsze materiały. Już nawet nie będę prosił o subskrypcję i o lajki, tylko nie róbcie tego. Tragedia. W ogóle sandały są straszne. No dobra, ale my tu pitu pitu, ale czy my mamy temat za, za, załatwiony? Czy, czy my to zrobiliśmy? Pytanie do was. Jakie błędy popełniamy w, i w jakich sytuacjach, okazjach je popełniamy? Ha. Z pewnością o wielu okazjach nie powiedziałem. Co prawda można by się było w temat zagłębić bardziej. Tak. Mhm. Ale wtedy ten film trwałby dwie godziny. A mi zależy na tym, żeby dać ci taką dawkę, pigułkę wiedzy i żebyś mógł coś z tym zrobić, żebyś mógł działać. Co dalej? Hmm. Jeżeli mam ci dać jeszcze jakąś poradę, jeśli nie jesteś pewien, zawsze jest wujek Google. Można sprawdzić, czy w danej restauracji obowiązuje jakiś dress code, czy na przyjęcie, na które idziemy, obowiązuje jakiś dress code. Jeżeli nie znajdziemy takiej informacji w internetach, zawsze możemy zapytać naszego znajomego, a ewentualnie osoby, która wystosowała zaproszenie. Nigdy nie będzie to błąd. Błąd to wtedy, kiedy hmm, no pójdziesz na czuja, a twoje wyczucie stylu jest, że tak powiem, dosyć słabe. Dlatego Warto pozwolić sobie na tą chwilę dyskomfortu, pytając się o to, czy obowiązuje jakiś konkretny strój na daną okazję, niż później spędzić cały wieczór bądź, nie wiem, ileś godzin, czując się dyskomfortowo w danej sytuacji bez uprzedniego zapytania. I tym samym sposobem dobrnęliśmy do końca tego epizodu. Bardzo miło było mi widzieć Ciebie, gościć Ciebie u siebie na swoim kanale, na, na kolejnym epizodzie Sztuki Bycia Mężczyzną. Widzimy się za tydzień. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania o jakieś konkretne sytuacje, piszcie je w komentarzach. Ja z pewnością w wolnej chwili odpowiem na nie. Wielkie dzięki. Do zobaczenia za tydzień.